Dzień dobry Państwu. Z programem Sztuka Polityki kolejny raz gościmy w Galerii Łaźnia Państwa Drzewieckich w Koninie. Naszym gościem dziś jest poseł na Sejm Rzeczypospolitej pan Leszek Galemba z PiS. Witam, panie pośle, bardzo serdecznie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Chwalą pana, panie pośle, i to politycy opozycji.
Dziękuję.
Jak się pan z tym czuje?
Bardzo dobrze, znaczy ja jestem politykiem wybranym przez mieszkańców tego regionu i to moja praca polega na tym, żebym realizował program wyborczy. Ten program wyborczy był wspieranie właśnie samorządów całego regionu, nie jednego, skądś pochodzę czy gdzieś się urodziłem, ale Konin jest tym centrum. I tutaj w Koninie wszystkim, czy to są przedsiębiorcy prywatni, czy yy, miejscy, czy miasta Konin, wszystkim trzeba pomagać. I to realizuję. I być może stąd to uznanie.
Głównym przedmiotem pochwał jest pana współpraca przy transformacji energetycznej naszego regionu. Jest pan zresztą wiceprzewodniczącym zespołu parlamentarnego do tych spraw. No myślę, że sporo na tym etapie udało się już dla tego naszego regionu wschodniej Wielkopolski w tym zakresie załatwić.
Oczywiście udało nam się przede wszystkim stworzyć klimat antypolityczny, czyli bez polityki wielkiej, tylko dla regionu. I to właśnie to, że zasiadam w takim zespole i z posłem Platformy Obywatelskiej Nowakiem, widzimy, że można, bo ważny jest dla nas region i nasze sprawy, a przecież my jesteśmy wybrani po to, żeby reprezentować nasze sprawy, nasze sprawy, nasz interes gospodarczy, naszą infrastrukturę tutaj lokalną i zawsze będę dbał i będziemy dbali właśnie na takich zespołach parlamentarnych, będziemy wypracowywać stanowiska, przychodzą ministrowie, yy, wiceministrowie na takie spotkania i mówią, i my możemy, i również tutaj przedstawiciele, czy to górnictwa, czy kopalni, energetyki, mogą też wyrazić swoje zdanie i swoje potrzeby. Ministrowie naszego rządu słuchają, wypracowujemy pewien program i będziemy na pewno realizować.
Rozmawiacie także z działaczami miejskimi z ze stowarzyszeniami, organizacjami ekologicznymi, które zajmują się tematem transformacji?
Tak, tak, bo są i popierający, i są przeciwnicy również na tych zespołach, ale to właśnie o to chodzi, żeby na takim zespole jest miejsce dla wszystkich.
Pan w tym zespole parlamentarnym jest jedynym członkiem PiSu. Reszta tego zespołu to są ludzie Lewicy i Koalicji Obywatelskiej. Innych posłów z regionu Prawa i Sprawiedliwości, czy też Zjednoczonej Prawicy ta tematyka nie interesuje?
Myślę, że tak, ale ja jako pierwszy wyraziłem akceptację tego pomysłu i zapisałem się do tego zespołu, bo uważam, że ten zespół ma wielkie znaczenie dla naszego regionu. Ja się czuję tutaj koninianinem, bo tutaj od trzydziestu lat również prowadzę i działalność, i swój interes rodzinny, który razem wspólnie gdzieś w mieście Konina i w innych regionach naszego powiatu prowadzimy i działamy i rozwijamy, zatrudniamy ludzi, odprowadzamy podatku do miasta. Też nam zależy, aby energetyka, a jednocześnie mieszkańcy mogli też uczestniczyć w tej transformacji, czyli dbać o ich miejsca pracy.
Panie pośle, co dla pana znaczy sprawiedliwa transformacja energetyczna?
To taka, z której wszyscy będziemy mogli skorzystać. Zgadzamy się na sprawiedliwą transformację, a nie na zamykanie gwałtowne kopalń, wygaszanie, czy to na Śląsku, czy w naszym regionie. Dlatego sprawiedliwa to taka, która da szansę wszystkim. Przede wszystkim załodze tej kopalni na odnalezienie się, ale również właścicielowi firmy na przekształcenie. Również środki, bo przecież nie możemy dzisiaj już mówić, czy to prywatne, czy państwowe, czy ktokolwiek byłby właścicielem, musi dostać wsparcie. To wsparcie europejskie i rządowe. I na takie wsparcie mogą liczyć, bo już wiem, że budowa farm fotowoltaicznych i tak dalej, będzie to wsparcie dla, dla tej firmy, dla P A K u i przyszłość jest taka, abyśmy mogli przekształcić się, ponosząc jak najmniejsze straty, bo chodzi o te straty przede wszystkim ludzkie, czyli praca to też bezpieczeństwo i każdej rodziny. I chcemy, żeby każda rodzina czuła się górników, energetyków bezpiecznie. Przyszłość dla Konina na pewno będzie pozytywna, bo energetyka i zapotrzebowanie na energię rośnie i na pewno infrastrukturę, którą tutaj mamy, jest do wykorzystania impulsem szybszej tej transformacji. Tu możemy, jeżeli
Idziemy do Oczywiście prezydenckie. Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji wymyśliło mieszkańców i zwiększona frekwencja w tychże miejscowościach to jest jednak na plus prezydenta Dudy, a nie jego konkurentów politycznych.
No ja może tak tego nie odbieram, tylko ten mój tok myślenia jest taki, jak powiedziałem na początku, że tak jak powiedzmy jeden samochód na Poznań, to tam nikt się nie zaangażuje, bo jak zmobilizować taką, takie miasto?
Ale to jest jeszcze właśnie...
Tam by musiało być sto samochodów na taki Poznań, to, czy, czy to wtedy byłoby o co walczyć, a jeden samochód do gminy Wilczyn, czy Rzgów, czy któryś z kolejnych naszego powiatu, to będzie naprawdę wielka radość dla tych mieszkańców i byłoby taką laurką.
No ale z tego wynika jeszcze... No tak, ale jak się, jeśli okaże się, że wóz dostaje gmina, która ma już właściwie wszystko, kompletne wyposażenie strażaków, bo są przecież takie gminy, które dbały o to, o to od lat, to co, co wtedy?
No, na pewno są, ale dzisiejsze, dzisiejsze anomalia pogodowe pokazują nam, że warto inwestować w straże państwowe, ochotnicze, bo tylko możemy na nich liczyć. I dzisiaj taki ulewny deszcz, który był w sobotę czy w piątek, okazało się, czy w powiecie kolskim ponad sześćdziesiąt interwencji, w powiecie konińskim około stu interwencji, podtopień i tak dalej. Na kogo możemy liczyć? Najszybciej na Straż Pożarną, ochotniczą taką i będziemy inwestować. Bezpieczeństwo jest najważniejsze.
Panie pośle, ta kampania prezydenta Dudy chyba nie idzie najlepiej. Taki zwrot, zwrot w...
No, to tylko pana redaktora odczucie, ale ja myślę, że jeżeli mówimy już nawet o wczorajszym dniu, o tych wpadkach, czemu ma nie iść najlepiej? Ona idzie normalnie. Tutaj u prezydenta Andrzeja Dudy mamy wiarygodność. Rodzinę, gospodarkę, rozwój i godność. To są elementy niewykluczające się i od pięciu lat to realizujemy. I my tu nie stwarzamy, w kampanii nie zbudujemy, nie można zbudować w kampanii. Przecież widzimy, panie redaktorze, szanowni państwo, że uczestniczy jedenastu kandydatów. Czy można coś w kampanii zrobić, zbudować nagle swoją pozycję, żeby wygrać wybory? Trzeba na to pracować ciężko przez wiele lat. To udowodnił właśnie prezydent Andrzej Duda, pracując przez całe pięć lat, wiarygodnie, realizując swój program wyborczy, obiecuje dalszą współpracę i rozwój i troskę przede wszystkim o rodzinę, o Polskę, ojczyznę. Odwrotnie jest, jeżeli zapytamy się, no wczoraj, wczoraj byłem zdumiony tą wypowiedzią, mogę powiedzieć, mojego kolegi parlamentarnego z dwa tysiące piętnastego do dwa tysiące dziewiętnastego roku, bo był w ławach poselskich i który na pytanie redaktora nie pamięta, że był posłem. No to naprawdę jak można być prezydentem Polski, jeżeli się nie pamięta, że było się Pols- posłem Rzeczpospolitej Polskiej, gdzie decydują się ważne sprawy dla kraju i o przyszłości.
No, no ta wpadka z całą pewnością popsuje troszeczkę wizerunek konkurenta obecnego urzędującego prezydenta. Niemniej takie mocne akcentowanie sfery światopoglądowej przez prezydenta Dudę w ostatnich, powiedzmy, dwóch tygodniach no troszeczkę popsuło nam wizerunek na scenie międzynarodowej, a także same relacje prezydenta Dudy z pewnymi politykami.
Ja myślę, że jesteśmy szanowani na scenie międzynarodowej i chodzi o to, żebyśmy byli szanowani, a nie poddani. I ten szacunek ma być wzajemny. Przecież my zabiegamy, żeby Polska była silna w silnej Europie, nie odwrotnie. I jeżeli będzie taka równowaga, to będzie wszystko dobrze. I takich przedstawicieli nam potrzeba, obojętnie kto to by był.
Ale wie pan, że w Stanach Zjednoczonych pojawiają się głosy, które mówią zdecydowanie, że należy wizytę prezydenta Dudy w Waszyngtonie odwołać ze względu właśnie na jego ostatnie wypowiedzi.
No to mówią to skrajni demokraci, którzy powiedzmy nie są za Obecnym prezydentem Stanów Zjednoczonych też przeciwnicy jego w związku, w związku z, też tam z kampanią prezydencką Trump też prowadzi jakąś tam politykę i kampanię swoją. Ta, ta wizyta przecież ona nie wynika z ubiegłego tygodnia. Przecież u nas wybory miały się odbyć dziesiątego maja. W związku z tym to planowanie było już pół roku temu, żeby prezydent Rzeczpospolitej Polskiej udał się z wizytą do Stanów Zjednoczonych, a to, że wybory się przesunęły na dwudziestego ósmego czerwca, no jest tylko, nie można tutaj wykluczać tego. Nie jadę czy do najważniejszego mocarstwa na świecie, bo są u mnie wybory za tydzień.
No ale, panie pośle, ale nazywanie neobolszewizmem L G B T w momencie, kiedy bezpośrednim negocjatorem w sprawach wojskowości militarnych ze strony Stanów Zjednoczonych jest gej, który ma bardzo mocną pozycję w świecie polityki w Waszyngtonie, no to jest co najmniej niezręczne ze strony, z naszej strony.
To pokazuje odpowiedzialność też. Zgadzam się z panem redaktorem. Uważam, że być może to toczyło się w odniesieniu do historii, do zaszłości tutaj bolszewickiej w naszym kraju, to co się działo, a nawiązanie tych słów, szerzenia tej ideologii, jakby porównanie do tego wszystkiego, że jest to groźne, no, że byliśmy w dawnym ustroju i nie chcemy, chcemy być wolnym krajem, a nie jakimś, powiedzmy, ideologicznie skręconym w którymś stronę.
Panie pośle, ostatnie pytanie to zwyczaj tego programu o sztukę. Jaki kierunek malarstwa, jaki styl malarstwa, czy też sztuki w ogóle panu najbardziej odpowiada?
Ja często uczestniczę również w szkole plastycznej w Kościelcu i podziwiam młodzież i tam inspirację ich. Też tam wspieram te działania, bo co roku organizują taki wystawę, wernisaż również sztuki ich dzieła, ich autorstwa. Naprawdę te prace są też piękne i wiele ich posiadam. Najczęściej, najczęściej kupuję, żeby wesprzeć właśnie tą młodzież, bo to są ich pieniądze na wyjazd, na wyjazd plenerowy i to jest moje zaangażowanie w sztukę. Nie jestem jakimś kolekcjonerem sztuki, czy żebym miał jakieś dzieła w swoim domu. Jestem normalnym jakby mieszkańcem, użytkownikiem jak wszyscy. Coś, jakieś piękne obrazy, które w domu czy z widokami też posiadam, ale nie są to jakieś cenne.
Dziękuję panu bardzo za przybycie na to nasze dzisiejsze spotkanie do Galerii Łaźnia Państwa Drzewieckich. Dziękuję także państwu za obecność przy tych naszych rozmowach. Jeszcze raz bardzo dziękuję.
Serdecznie dziękuję.